Chciałem bardzo serdecznie zaprosić wszystkich polskich mężczyzn na dziewiąte męskie oblężenie na Jasnej Górze. W tym roku tematem, z uwagi na wielki jubileusz dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jubileusz nadziei, tematem będzie mężczyzna nadziei i tutaj na Jasnej Górze będziemy chcieli wypełnić się nadzieją. dwudziestego siódmego września w sobotę od dziesiątej aż do Apelu Jasnogórskiego dzień pełen wrażeń, dzień pełen duchowych treści, dzień pełen modlitwy, braterstwa. Zapraszam, bądźcie z nami. W tygodniu poprzedzającym męskie oblężenie na Jasnej Górze już od dwudziestego pierwszego września będziemy co wieczór spotykać się na warsztatach online, do których można dołączyć się poprzez internet, poprzez kanał Jasnogórski albo też poprzez kanał Męskiego Oblężenia na Jasnej Górze na YouTubie czy na Facebooku. Zapraszam, by być z nami. Będziemy dotykać kluczowych tematów, które wypływają z encykliki papieża Benedykta szesnastego Spe Salvi. Te tematy męskiego oblężenia na Jasnej Górze w tym roku to po pierwsze, czym jest nadzieja, która zbawia? W jaki sposób ta nadzieja chrześcijańska różni się od optymizmu, od takiego dobrego myślenia, czy od, od pozytywnego myślenia. Czym chrześcijańska nadzieja różni się od naszych ludzkich pragnień. O tym będziemy mówić w pierwszym dniu, w niedzielę dwudziestego pierwszego września, na warsztacie, który fizycznie odbędzie się we Wrocławiu, w studio Dialog na dworcu kolejowym. W kaplicy będzie Eucharystia i potem będzie konferencja, której będzie, którą poprowadzi dla nas biskup Maciej Małyga, biskup pomocniczy diecezji wrocławskiej. Dzień później, dzień później, czyli dwudziestego drugiego września, w poniedziałek, spotkamy się na Wzgórzu Wojciecha w Poznaniu. Tam u karmelitów w Bazylice Świętego Józefa będziemy mówić o wierze, która jest źródłem naszej nadziei. W jaki sposób wiara, która przemienia ludzkie życie, daje nadzieję i daje odwagę do tego, by radzić sobie z naszymi codziennymi trudnościami. Poprowadzi dla nas ten warsztat biskup poznański, biskup, arcybiskup Zbigniew Zieliński, który przyjedzie do nas na Wzgórze Wojciecha po to, by podzielić się właśnie tym tematem. Jesteśmy tam już od Eucharystii o godzinie osiemnastej, natomiast sama część warsztatowa o godzinie dwudziestej można być na miejscu, można też połączyć się z nami poprzez kanał Jasnogórski albo poprzez kanał Oblężenia na Jasnej Górze. Dzień później, we wtorek, we wtorek dwudziestego trzeciego września spotykamy się w Bydgoszczy. W Bydgoszczy będziemy podejmować temat modlitwy, która uczy nas nadziei, czyli w jaki sposób modlitwa kształtuje naszą ufność wobec Naszą ufność wobec Pana Boga, ale też ufność w to, co nas czeka, jaka jest nasza przyszłość. Poprowadzi nas w tym warsztacie biskup diecezji bydgoskiej, biskup Krzysztof Włodarczyk. Także zapraszamy we wtorek do Bydgoszczy. W środę, w środę dwudziestego czwartego września spotykamy się w Sosnowcu. W Sosnowcu będziemy mieć temat cierpienia jako miejsca spotkania z nadzieją. Będziemy patrzeć na to, jaki jest sens i wartość cierpienia w perspektywie chrześcijańskiej nadziei. I ten warsztat poprowadzi dla nas profesor Marek Kita, który zastąpi biskupa Artura Ważnego, który z przyczyn terminowych akurat nie, nie jest w stanie nam towarzyszyć wtedy. Więc zapraszamy w środę do, do Sosnowca o, na temat cierpienie, które jest miejsce spotkania z nadzieją. W czwartek, dwudziestego piątego września, spotykamy się w Kalwarii Zebrzydowskiej. W tym warsztacie w Kalwarii Zebrzydowskiej poprowadzi nas biskup Robert Chrząszcz wspólnie z księdzem profesorem Wojciechem Węgrzyniakiem i będziemy mieć temat wspólnoty. Wspólnoty, która jest nosicielką nadziei, wspólnotę, która rodzi i która daje tą nadzieję, ale także podtrzymuje tą nadzieję po to, byśmy byli w stanie żyć nadzieją w codzienności. Także w Kalwarii Zebrzydowskiej, w Sanktuarium Pasyjno-Maryjnym dwudziestego piątego września, w czwartek, zapraszam wszystkich mężczyzn na warsztat. W piątek, dwudziestego szóstego września, zapraszamy do Bazyliki Świętego Antoniego w Rybniku, gdzie będziemy mówić na temat nieba, które jest spełnieniem naszej nadziei. W jaki sposób żyć w codzienności perspektywą wieczności, perspektywą eschatologiczną. Mam takie przekonanie, że będzie to niesamowicie ważne i niesamowicie wartościowe spotkanie. A w sobotę, dwudziestego siódmego września, tutaj na Jasnej Górze, od samego rana, od godziny dziesiątej aż do Apelu Jasnogórskiego, dzień pełen duchowych wrażeń, dzień pełen duchowych treści, nauczań, spotkań, modlitwy, braterstwa. Bądźcie z nami wszyscy polscy mężczyźni. Zapraszam tutaj na Jasną Górę i niech się dzieją dobre rzeczy. Dzięki.